Dawno, dawno temu zwariowana ekipa ciężko pracowała.
Eee, król życzy sobie sceny, rycerko.
Wiwat! Czy scenografia jest gotowa, Giermku?
Mam na imię Sylwester i oczywiście, że jest.
No weź, Sylwester, baw się z nami! Za pomocą mojej czarodziejskiej magii przesunę scenografię. Uuu, uuu.
A, a ja was rozbawię do łez.
Eee,
Zwariowana ekipa, tu waleczna Lo... Z tej strony Lola. Mm, ojej, wkrótce będziemy. Ekipo, mamy kolejne zlecenie. Można o nim książki pisać. Hurra! Ekipo, zatrudnił nas miejscowy bibliotekarz Huc Szponer. Huc właśnie otrzymał ogromną dostawę książek, ale obecna biblioteka ich nie pomieści.
Więc poprosił nas o rozbudowę budynku. Bibliotekę otaczają inne budynki i można ją powiększyć tylko w jeden sposób.
Gule!
Eee, o jakiej wysokości mówimy?
O, ogromnej!
Będziemy musieli uruchomić tryb lotu w naszych pojazdach.
Dokładnie! Wykorzystamy tryb, który wymyśliła dla nas Petunia. Wyobraźmy sobie naszą nową bibliotekę.
Mu musimy dobudować piętra, by zmieściły się wszystkie książki.
Ale jak nadać jej nasz zwariowany charakter?
Pomaluję ją tak, by przypominała ułożone książki.
Wspaniale! Ach, muszę znaleźć moją kartę do biblioteki. Ponieważ to jest twoja pierwsza budowa, Sylwestrze, Tweety będzie twoim partnerem.
O, subcio!
O, rzeczy. Ech, co tu namalować? Co tu namalować? Eee!
Buldożer gotowy do pracy!
A ja mam belki nośne!
E, e, o, co by tu? Może mapę miasta? Nie, nie, nie ma nic wspólnego z serem. E, e.
I tym sposobem konstrukcja selokawialni jest gotowa!
E, i tak szybko?
Uwinęliśmy się w jedną serominutkę.
Świetna robota, ekipo! Przejdźmy dalej. Zajmę się dystrybutorem na herbatę z serową pianką.
A ja ją przetestuję.
Tweety, czy chciałbyś mi pomóc zrobić stoliki?
Uuu, bardzo chętnie.
Ja za zajmę się półkami. Be, be, będą tak równe, że pospadają wam skarpetki. <laughs>
Ej, ja w sumie nie noszę skarpetek, ale brzmi imponująco.
Miłego malowania, Sylwester!
<laughs> Dzięki. Świetnie. Nadal nie mam żadnego pomysłu. O, może namaluję portret mysi sióstr? Nie, nie, nie. Każdy by to wymyślił. O. Hmm. O, żaden z moich pomysłów nie jest dobry. Trudno. Skoro nic nie przychodzi mi do głowy, zajmę się czymś innym, a nad muralem pomyślę później.
Cześć, Sylwester! Jak tam twój mural?
O, o, <laughs> całkiem nieźle. Czy pomalować wam ten stolik?
Byłoby super!
<laughs>
O, dobra. O,
Sylwester!
Pomalowałeś nas, a nie stoliki. <laughs>
czy to jakiś żart? Teraz nie umiem nawet dobrze pomalować stolików.
Nic nie szkodzi, to się zdarza.
Dobrze się czujesz? Wydajesz się nieco ponury.
Ja? Nie jestem ponury. Widzisz? Lepiej już pójdę malować mój mural. Pa!
Prze, przepraszam.
Dobry jesteś. Teraz jest stylowo.
Mm? Wow, świetny obraz.
Dzięki. Dodasz coś od siebie?
Mhm. A, a, aha.
Jak możecie łobuzować beze mnie?
Uuu, ja też chcę być artystą. Pa, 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 la, la.
Imponujące.
A,
Idealnie. I nie udałoby się bez waszej pomocy.
Zwariowana ekipa, mówi Lola. Dobrze, do zobaczenia. Ekipo, mamy zadanie do wykonania. Przeniesiemy się na inny poziom. Załogo zatrudniła nas Brenda Sępnik, abyśmy zbudowali nowe gniazda dla niej i jej rodziny.
Marzy o jednym dużym gnieździe dla siebie i pięciu mniejszych dla jej piskląt.
Wyobraźmy sobie idealne gniazdo dla sępa.
Pomyślałem o wielu poziomach. Wysoko, tuż pod niebem.
Powinno być zbudowane z patyków i gałęzi. Wiem, co mówię. Jestem ptaskiem.
a gniazda połączymy drabinkami.
To idealny dom dla sępiej rodziny.
Chwila, moment! Ale jak wjedziemy na drzewo naszymi pojazdami?
Sprawimy, że będą mogły latać.
Petunia wyposażyła wszystkie nasze maszyny w tryb lotu.
O!
O raju.
Po tysiąckroć tak!
To kto jest gotowy do lotu?
Już czas włożyć kas!
Billy, Billy, Billy!
<laughs> Hej, młody! Dzięki, że jesteście ekipą! Tak się cieszę, że zbudujecie moją nową pracownię!
Kochani, poznajcie moją super ekstra czadową kuzynkę Billy. Billy, oto ekipa.
Cześć, Billy, Billy.
Siemaneczko!
Miło cię poznać, Billy. Jesteśmy fanami twoich prac. Oto projekt twojej nowej pracowni.
Hmm.
I co ty na to? Podoba ci się? O nie, nie podoba. Wiedziałem, że jest zbyt pospolita.
Inspirująca! Bardzo oryginalna!
Świetnie! Zatem zbudujmy pracownię artystyczną. Pora wykopać fundamenty.
Doskonale, ekipo! Daffy, teraz już możesz zalać to miejsce betonem.
Jasne! Hej, Billy, patrz na to!
Jej, normalnie jakbym patrzyła w lustro.
Podoba jej się!
Ca, ca, całkiem nieźle, Daffy, ale be, be, beton musi być gła, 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 gładki, kochani.
Czy chociaż czadowo wyglądałem?
Ta rama nada się wprost idealnie.
Świetnie! Co dalej?
Kolej na pędzle! Nadadzą miejscu charakteru.
Trze, trze, trzeba to zrobić bardzo ostrożnie. A więc, więc do, do, do dzieła.
Hej, Billy!
Tak, Daffy?
Patrz na to! Przymocuję ten pędzel w super stylu. Chwila, moment. Jestem kaczką. Umiem latać.
Wszystko dobrze, Duff?
Nigdy nie było lepiej.
Skoro tak mówisz.
Kochasz malować i jesteś w tym dobry. Dasz radę.
Tylko nie to.
Skubany skubaniec!
Chyba widziałem kotecka. To on! To on!
O nie! Całe malowanie na marne!
Wszystko dobrze, stary?
A jak myślisz? Jestem mistrzem malarstwa, który... który ma lęk wysokości.
Każdy się czegoś boi, Sylwestrze.
Serio? Ale jak mam dokończyć swoje dzieło? Wszystko zniszczyłem!
Czy mogę coś zrobić, żebyś poczuł się lepiej?
Gdybym tylko mógł malować na ziemi, jak malowałem scenografię do sztuki.
O, już wiem! Sylwestrze, zaraz do ciebie wracam!
Pola na odrobinę magii! Hej, Sylwestrze! Naprawiłem wysięgnik, żebyś mógł skończyć malowanie.
Dobrze, ale niczego nie obiecuję.
Zobacz!
O, scenografia.
Śmiało! Tylko spróbuj!
Wysięgnik się podnosi, a wydaje się, jakbyśmy nadal byli na ziemi. To w ogóle nie jest straszne. Teraz nie boję się żadnej wysokości. Wielkie dzięki, Tweety. Bardzo mi pomogłeś.
Nie ma sprawy, kolego.
Teraz możemy dokończyć malowanie razem, drogi partnerze. Niezłe jajo! Jakie macie na nie pomysł?
Ma być kolorowo, z mnóstwem pięknych szlaczków.
Nie ma sprawy.
O! Gdy Sylwester będzie malował, my zbudujemy ławkę i posadzimy kwiatki.
Ławka działa!
Aha, o, pie, pie, pięknie, cu, cudownie.
Kwiatowy ogród gotowy! Jej! To najpiękniejsza pisanka, jaką w życiu widziałem.
Dzięki za pomoc, Sylwestrze.
Do zobaczenia wieczorem.
Świetna robota, kochani! Skończyliśmy pracę i zajączka będzie zachwycona. Skoro o niej mowa, gdzie ona jest? Zwariowana ekipa, mówi Lola.
Och, Lolu, zapadłam na kichajkę. Czy moglibyście ozdobić jajka, zapełnić je słodyczami, potem ukryć i zorganizować jutrzejszą uroczystość? Od tego zależy Wielkanoc w mieście.
O wszystkim się zajmiemy. Ty odpoczywaj i wracaj do zdrowia.
Bardzo ci dziękuję.
Co się dzieje, Lolu?
Zajączka nie czuje się najlepiej.
O, rety.
Chcę, żebyśmy udekorowali jajka, wypełnili je słodyczami, ukryli i zorganizowali jutrzejszą uroczystość.
Zdo, zdołamy to zrobić?
Oczywiście. Musimy tylko podkręcić nieco tempo.
Zacznijmy od dekorowania jajek.
Nadciąga dostawa dekoracji.
Teraz potrzeba już tylko jajek.
Jajka! Oto jajka!
Jak zajączka daje radę samodzielnie dekorować te wszystkie jajka?
Pewnie baba bardzo ciężko pracuje.
Pełna zgoda, więc my też bierzmy się do dzieła.
Ostatnia pisanka gotowa. Uff.
Dobra robota, ekipo! Teraz pora na słodycze!
E, Lolu, czy my mamy jakieś słodycze?
O, na marchewki! Całkiem o tym zapomniałam!
Ja nie! To przecież najważniejsza część.
Doskonale, Duff. Czas na słodycze.
Jedno dla ciebie i jedno dla mnie. Jedno dla ciebie i jedno dla mnie.
Daffy, mógłbyś zostawić trochę słodyczy do jajek?
Wielkanocne pisanki są już go, go, gotowe.